Wiele osób kupuje złoto pod wpływem emocji, na przykład strachu przed inflacją, ale bez zrozumienia kluczowych mechanizmów rynkowych. Dzisiaj opowiem o dziesięciu błędach inwestowania w złoto. Nazywam się Anna Bednarczyk i od ponad dwudziestu lat zajmuję się inwestowaniem. Jakie to są błędy? Po pierwsze, brak wiedzy o rynku. Cena złota zależy od kursu dolara amerykańskiego. Jest ono wyceniane w U S D, więc jego cena często spada, gdy dolar się umacnia. Stóp procentowych. Niskie stopy sprzyjają wzrostom cen złota, bo koszt alternatywny trzymania metalu jest niski. Popytu i podaży. Zarówno na poziomie fizycznym, biżuteria, przemysł, jak i inwestycyjnym. Brak wiedzy o tych czynnikach może prowadzić do nietrafionych decyzji zakupowych. Drugi błąd to inwestowanie w złoto papierowe zamiast złota fizycznego. Złoto papierowe, na przykład kontrakty terminowe czy E T F-y, pozwala inwestować bez faktycznego posiadania metalu, co niesie ryzyko braku dostępu do złota w kryzysie finansowym i działań pośredników. Niektórzy inwestorzy nie zdają sobie sprawy, że E T F-y mogą być zabezpieczone tylko częściowo fizycznym złotem. Złoto fizyczne to namacalny majątek, który można przechowywać poza systemem bankowym. Złoto fizyczne również niesie ze sobą dodatkowe profity typu podatki. Przy złocie fizycznym nie płacimy podatku, jeżeli go sprzedamy po pół roku od daty zakupu. Natomiast przy inwestowaniu w złoto papierowe zawsze zapłacimy podatek od zysków kapitałowych w wysokości dziewiętnastu procent. Trzeci błąd to zakup w nieodpowiednich miejscach. Zakup złota od niesprawdzonych dostawców, na przykład na aukcjach internetowych, niesie ryzyko oszustwa. Częste problemy to złoto niższej próby, na przykład czternastokaratowe zamiast dwudziestoczterokaratowego, czy też sztabki lub monety fałszywe pokryte tylko cienką warstwą złota. Zawsze warto kupować od renomowanych dealerów posiadających certyfikaty i długoletnią reputację. Polecam zakupy w Your Gold. Zawsze mogę doradzić, jakie monety lub sztabki kupować i na co zwracać uwagę.
Link do zakupów pod tym filmem. Czwarty błąd to pomijanie kosztów przechowywania i ubezpieczenia. Złoto fizyczne wymaga bezpiecznego miejsca przechowywania, na przykład skrytki bankowej czy sejfu domowego. Poza sejfem domowym można oczywiście zrobić sobie skrytki, które nic nie kosztują, a na przykład zakopać w ogródku, czy też zrobić sobie skrytkę tam, gdzie można bezpiecznie przechowywać złoto. Inwestowanie w monety kolekcjonerskie zamiast inwestycyjnych. Monety kolekcjonerskie mają wysokie marże związane z ich wartością artystyczną, rzadkością lub historią. Problemem może być trudność w odsprzedaży, ponieważ wymagają znalezienia kolekcjonera, który doceni ich wartość. Po drugie, ryzyko przepłacenia. Ich cena może być wyższa i często jest niż wartość zawartego w nim złota. Monety bulionowe inwestycyjne, takie jak Krugerrand, liść klonowy czy australijski kangur, mają niską marżę i są łatwe w sprzedaży. Szósty błąd to brak dywersyfikacji portfela. Niektórzy inwestorzy stawiają na złoto jako jedyny składnik portfela, co ogranicza ich możliwości zysków. Złoto jest aktywem defensywnym, które nie generuje przychodu pasywnego, w przeciwieństwie do dywidend z akcji czy odsetek z obligacji. Zyskuje na wartości w czasach kryzysu, a w czasach prosperity jego wzrost może być ograniczony. Złoto powinno stanowić od dziesięciu do dwudziestu procent portfela jako zabezpieczenie, a reszta powinna być zainwestowana w inne aktywa. Siódmy błąd to kupowanie podczas szczytów cenowych. Częstym błędem jest zakup złota w momentach paniki rynkowej, gdy jego cena osiąga historyczne szczyty, na przykład w trakcie kryzysów gospodarczych. Po zakończeniu kryzysu ceny złota często spadają, co oznacza straty dla inwestorów, którzy kupili na szczycie. Kluczowe jest zachowanie dyscypliny i kupowanie złota, gdy jest niedowartościowane, a nie pod wpływem emocji. Warto też zwrócić uwagę na systematyczne zakupy złota, żeby móc uśredniać cenę. Ósmy błąd.
Nieprzygotowanie się na wahania cen. Ceny złota mogą być zmienne, szczególnie w krótkim okresie. Inwestorzy bez doświadczenia często wpadają w panikę podczas spadków i sprzedają z dużą stratą. Nie rozumieją, że złoto to jest inwestycja długoterminowa. Jego wartość najlepiej oceniać w perspektywie wielu lat, a nie miesięcy. Dziewiąty błąd to pomijanie spreadów. Spread to jest różnica pomiędzy ceną kupna a ceną sprzedaży. Może ona wynosić od kilku do kilkunastu procent w zależności od produktu. Przy inwestycji krótkoterminowej spread znacząco obniża potencjalny zysk. Ważne jest, żeby porównywać oferty różnych dealerów i wybierać te z najniższymi kosztami transakcyjnymi, czyli z najniższą marżą. Dziesiąty błąd: brak strategii wyjścia. Inwestorzy często koncentrują się na zakupie złota, zapominając o planie sprzedaży. Złoto może być świetnym zabezpieczeniem, ale warto je sprzedać, gdy osiągnie satysfakcjonującą stopę zwrotu lub gdy zmieniają się warunki rynkowe. Brak strategii prowadzi do trzymania złota tak długo, co może być stratą szansy na reinwestowanie w bardziej dochodowe aktywa. Każdy z tych błędów można uniknąć dzięki odpowiedniemu planowaniu, edukacji i konsultacji. Jeżeli chciałbyś omówić strategię inwestowania w złoto, chętnie pomogę. Link do umówienia się na spotkanie również jest pod tym filmem. Jeżeli te treści Ciebie interesują, to zasubskrybuj i daj łapkę w górę. Do zobaczenia za tydzień. Dziękuję, że jesteś.